Hej, to Mały Goofy, dziś nakręcamy odcinek. Będziemy chodzić. I co to, co to jest? Będziemy to tak przechodzić. Już mamy jakieś razy trzydzieści. I patrzcie, mamy jakieś moje autko, które jedzie dużo na godzinę. Moja prędkość się troszkę szybko używa, ale moje pieniążki się tak szybko nie używa. Mam jak się się wyświetliło. Tutaj muszę kliknąć. O nie, aha. Bo przypadkiem klikłem. Bo zombie stanęło pumps. I zombiego nie ma. E, zombie jest? A, zombiego wtedy nie było. Zombie zaraz będzie. Fuck. Zombie skoczył pum pum pum. Zombie, nie, nie, ja trafię tam. A. Muszę iść po paliwo więcej. Paliwo się zawsze kończy. Jak jest jeden. Paliwo? To jest to. Ja chcę paliwo. Tylko paliwo. Tylko więcej paliwa. Dwa. Dwa paliwo. Paliwo, paliwo. Chcę zdać paliwo. I dodać paliwo. I jeszcze jedno paliwo. I tutaj dać paliwo. Tu. Dlaczego nie mam? Nie wiem. A, bo ja wiem dlaczego. Zaraz pieniążki klikam. Bo ja nie mam tych rzeczy. A kiedy kliknę, to mam już, mam już szybciej idę. Już patrzcie, patrzcie. Byłem.
Ale będzie nie wsparcie. I tak my tutaj, tam, my tam, my tam. I skok. Ej, czekaj. O, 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 i, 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 o. Czekaj, co to jest za bandaż? To, czekaj, muszę kliknąć. To, to, to. To, to jest mrożone. Jak, tik, jak, tik, jak. I teraz jako tutaj wagona i skręcamy. Jaka widzieliście, jak tam nie. Uważaj, bo tutaj będzie zombie. Tam, tam, tam. Bo tam nie wchodziłem, dużo zombie tam było. I punkt, a nie, nie było. Zombie tam gdzieś pisał. O, ale będą. Będą. Tylko muszą przyjść. O, lustro, o, jeszcze kolejne. I... Ej, już przyszłem. Ile zombie. A ja tutaj byłem. Ech. Mogę wyjść? Ech. Ech. Nie mam. A. Eee, tu nie przejdziesz, tu nie mogę przejść, to nie. I co, bo mnie rozwaliłam, co mnie. I pum, i zombie. I pum, zombie. I tam. Zombie. Trzy razy znalazłem zombie. Moje paliwko się jeszcze nie skończyło. To bo będę wyskakiwać i na ostatniej sekundzie. Mm. To, to nie dalej prawie.
Eee, już trafiłem i dawno już to zabrałam. Zabrać tam rzecz? Nie, lepiej zabrałem. Czekaj, ja zobaczę, jaka to jest. Tylko muszę tam wejść. Nie, jakie za sto tysięcy, jakie za dwa. Co przedtem było? Teraz nie ma? Ile mogę się zmieścić? O, tego. O. Muszę zrobić to i muszę... Czemu nie mogę? Prędko jak przedtem mogłem. No. Tylko to i to. To lepiej pójdźmy po wagona kolejnego. Kolejny jest za ile? Za dwa miliony. To, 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 to. I to. Przepraszam, czekajcie. Kliknij Roblox, powiększy. Już, przepraszam. Coś się stało. E, co mi robić w moim wagoniku? To był mój wagonik. Moja benzyna się ceny. Jedna, dwa. I wchodzę. I ktoś siadł? Nie wiem. Może ktoś siadł? A no.
To połowę. I go użyłam teraz. I po wszystkim. I skok. O nie? Ty, ty. Mm. O jest, tylko on się stary. Mm, zrobimy kolejny. O nie, tylko będzie szybciej? A, on ma e, tej więcej tych jakichś stronek nazywają się. Ja cię zdarzę. Tylko być wolny. On ma nie... O nie, o nie, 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 on tu przecież nie wróci. Nie ma, bo, bo on trafił w najgorszą stronę. Czekaj. Jak mam ich mało, to może ich zamienimy za troszkę benzyny. Benzyna to tam daje szybkość. Nie daje mi szybkości, ja chcę mieć szybszy. Daje mi jakieś... Muszę policzyć, ile jest równo. Jakby tak klikłem. Jeszcze będę tak chyba? Tak. Nie. W tą stronę idę. No nie, muszę rozpęta się. Rozpęta musiał. Ja jest równo, czekaj. Nie. Dziękuję za money. Jeden, dwa, trzy. O, no jest. Ich muszę kupić. I tak kliknę. Tu wymienić. I skoczę. Tu wymienić. I idę, jestem szybszy. Jest pana godzinę, benzyna się szybciej kończy. I tam kiedy dojdę, to chyba się nie... Nie, benzyna skończy. Ale będę w takim samym miejscu. Im szybsze, tym lepsze. Nie mówię.
Jestem tu. Jestem na rampie. Jeszcze troszkę. Pieniążków sześćset do dwadzieścia. czterysta. Albo trzysta pięćdziesiąt dziewięć. Musi być dziewięć, jak jestem. A teraz będziemy chodzić po rampie. Nie, nie będziemy tu chodzić po pustyni. Za takie... Ja nie wiem, gdzie ja jecham. Nie wiem, pięćset, pięćset, tam, tam. osiemdziesiąt, osiemdziesiąt. Jezus. Idziemy po kolejny wagon. Ech. I pa, pa.